Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. W tym poradniku do Army pokażę Wam, jak zrobić, żeby za pomocą radia wezwać wsparcie, na przykład helikoptera, ale do konkretnej pozycji, w którym jest nasz gracz. A że możemy być w różnych miejscach, to może być tak przydatne polecenie. Wcześniej Wam już takie coś pokazywałem, ale pokazywałem Wam na, na podstawie waypointów, gdzie, gdzie to wsparcie ma przyjechać na podstawie punktów trasy. A teraz Wam pokażę, jak zrobić, żeby to wsparcie przyszło dokładnie do miejsca, w którym jest nasz gracz w tej chwili. I żeby to zrobić, no to oczywiście na początek wstawiamy siebie. Oczywiście zakładam, że znacie podstawy edytora z moich poprzednich tutoriali na przykład. I najpierw wstawimy samego siebie. E, tak, jesteśmy graczem. Nazwijmy siebie jako gracz jeden. Ok, teraz wstawimy gdzieś dalej na przykład helikopter, który będzie miał do nas przylecieć. Eee, no ważne, żeby był w pozycji no już w locie, to wtedy to jakby szybciej potrwa i wpiszemy, nazwiemy sobie go na przykład, nie wiem, heli jeden. W skrócie, ok. No to jak mamy teraz te obiekty, to trzeba sprawić, żeby ten helikopter przyleciał do ostatniej pozycji gracza. Dlatego musimy zrobić mój dosłownie jeden waypoint dla tego helikoptera. Gdzieś blisko, na przykład tutaj. Niech to będzie waypoint move. I w tym waypoincie move musimy wpisać następujący skrypt. I skrypt się ma taką składnię. Wpisujemy, wpisujemy heli jeden, bo tak się nazywa nasz helikopter. Do move, czyli ruszaj do, można tak to przetłumaczyć, do ostatniej pozycji gracza i to jest komenda get pos A T L do ostatniej pozycji gracz jeden, czyli naszego żołnierzyka gracz jeden. Ta komenda sprawi, że helikopter uda się, helikopter jeden uda się, czy znaczy poleci w stronę ostatniej pozycji gracza jeden. Ok. I co? I na podglądzie zobaczycie, że ten helikopter natychmiast uda się w naszą stronę. Widzicie? Już leci. No. A teraz, żeby to działało wyłącznie na komendę radiową, czyli wzywam wsparcie, żeby, yy, i żeby Wam pokazać, że rzeczywiście zawsze leci w inną pozycję, no to tak, najpierw komendę radiową podepniemy, wsadzamy, bierzemy triggera czy tam wyzwalacz, wsadzamy, robimy aktywację, na przykład radio alfa, no i synchronizujemy ten wyzwalacz z tym punktem trasy, z tym waypointem, z tym skryptem. Teraz helikopter poleci do nas tylko wtedy, kiedy wezwiemy go na radio. No i żeby Wam pokazać, że to rzeczywiście helikopter zawsze leci tam, gdzie my jesteśmy, to teraz przesunę siebie samego na przykład, nie wiem, o tutaj. O, na przykład tu gdzieś na wybrzeże, nie wiem, o, podgląd. Zaraz zobaczycie, że to fajnie działa. Gdzie jest nasz helikopter? O, tam wisi. Ok, komenda radiowa, wciskam zero, zero, alfa jeden i on przyleci teraz w moją stronę. Widzicie? I w ten oto prosty, prosty sposób możecie tworzyć jakby komendy na wzywanie wsparcia. Także mam nadzieję, że ten krótki poradnik Wam się przyda i pomoże Wam tworzyć fajne, ciekawe misje. Dzięki i do następnego. Trzymajcie się.